3, 2, akcja!
Siemaneczko mordeczki, z tej strony wasz ulubiony Felek i na początku chciałbym was przeprosić za moją nieobecność, bo miałem trudną walkę, a o nazwie matematyka, bo matematyka to jest trudna rzecz, nie powiem, nie ukrywam, ale walczyłem z tym dzielnie, ale czas na porządny trening i porządny odcinek na YouTube'a. Dzisiaj będzie odcinek pod tytułem Trening Hyrox. To inaczej jest crossfit i ćwiczenia do tego Hyroxa to jest na przykład, nie wiem, bieg na dystansie 1 kilometra, ski erg, cokolwiek to znaczy. Dobra, ja się nie znam na angielskim, to już nie będę czytał po angielsku, bo tutaj jest masa angielskiego, ale mam tutaj tak, komandosy, chodzenie farmera, rzucanie piłką o ścianę, biegi i takie inne super ćwiczenia.
Wszystko naraz, jedno po drugim.
Także zapraszam Was na odcinek i miłego oglądania. Ogólnie trening Hyrox to ogólnie to jest nowa dziedzina wśród sportowców i profesjonalistów. I dzisiaj Wam zademonstruję, jak to zrobić. I tak, to jest i trudne, i nietrudne. Dla profesjonalistów proste, dla początkujących trudne. Ja jestem profesjonalistą, bo mam już na karku szereg setogromu i takie, i lotny chodzenie na siłkę, także zademonstruję Wam podobny trening Hyroxa i na pewno nie wymięknę. Także zapraszam do oglądania.
8 ćwiczeń pod rząd, jedno po drugim. Zaczynamy.
No.
Nie tempo tak, żeby rozłożyć siły na całego Hyroxa.
Dobra.
Największym błędem jest zrobienie szybkiego tempa raz.
Dobra.
Dawaj.
To teraz zaczynamy teraz od biegu. Ogólnie tu miałem rozpiskę, że mam kilometr zrobić, ale niestety tak, to jest za bardzo kozacenia się tutaj. I po prostu mi to za długo zajmie, więc zrobię po 400 metrów bieg ja nie wiem, co dalej powiedzieć.
<laughs> I tyle, to już.
Tyle.
To od tego się zaczyna Hyrox, od 400 metrów biegu, nie?
Dobra. Dobra, będę musiał tam poskracać, jak mówię.
<laughs> Dawaj. 3. Gotowy?
No, jestem gotowy.
Średnie tempo, jakie robisz sobie tempo?
A, nie.
Proponuję 12, dobra?
Dobra.
Biegałeś już na 20, także 12 będzie średnie tempo.
I feel something so right, doing the wrong thing. I could lie, could lie. Everything that kills me makes me feel alive. Lately, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying
Jak tam?
Doskonale.
hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars.
Jeszcze masz 30 lat?
No.
Lately, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more
Jeszcze to!
O.
counting dollars, we'll be counting stars.
No. Czekaj.
Jedziesz.
Dobra, to teraz będę robił wiosłowanie
Czym? TRX-ami, tak?
TLX-ami. Niestety nie mamy tutaj maszynki, ale ergometru.
Ergometru?
Ale to może lepiej, bo będzie większy progres niż na maszynie.
Dokładnie tak.
No.
Zastępujemy tym, proszę 25 razy. Jak zmęczenie na razie?
Nie no, ujdzie, już nie takie rzeczy robiłem.
Gdzie? Losuj, losuj. No zaraz zobaczymy, zostało ci jeszcze trochę tego jest. Nie doceniaj Hyroxu, kolego.
No.
Bo możesz się przeliczyć. Z nim już zadarło wiele osób i wiele osób się zdziwiło. Tylko najlepsi przechodzą teraz. Masz?
No kumam.
Myślisz, że dasz radę?
Dam radę.
4, tak. Dawaj, dawaj. 2, 1. Dobra, okej. Bieg, bieg, 400 metrów, szybko. Szybko, szybko. Możesz powiedzieć i od razu mów, mów, co się dzieje.
Teraz będzie kolejna runda biegania, tym razem 400 metrów.
Czyli tak samo jak poprzednio.
Tak, czyli tak samo jak poprzednio.
Rozpędzaj bieżnię.
Na 12 pojedziemy, czyli 12 km na godzinę.
Super.
Także zaczynamy zabawę.
Let's go, let's go. Wszystko przeplatamy biegiem.
Dokładnie.
Wbijamy się z ćwiczenia na ćwiczenie. Jak najszybciej. Nastane ćwiczenie. Slow.
O. No.
Kolejna runda biegania zrobiona. Jak się czujesz?
No doskonale.
Teraz sanki. Lecimy. Let's go.
No.
Ja tylko policzyłem metry.
To teraz będzie następne ćwiczenie, to będą sanki. Na sankach jest 102 kilo, ale jak dla was chce się coś takiego zrobić, to wy tak może nie róbcie, bo to robią już profesjonaliści.
No.
Dla początkujących bym dał trochę mniej. I robimy tak po 4 metry.
I co, zapraszam na...
Jak po 4 metry? Nie po 4 metry.
Nie po 4 metry, tylko po 50.
50 metrów.
Po 50 metrów.
Nie po 50, 50 metrów.
Nie, 50 metrów.
Czyli trzeba to przejechać 7 razy. Cześć!
Tak, 7 razy będziemy jechać i co, zapraszam was na ćwiczenie.
Ktoś to zna, ktoś tak zna.
Lecimy.
Tak, 7 razy. 7 razy. Mamy raz.
Nie no, mamy mały problem, to jest za lekkie dla mnie.
Jak tam, stary? Czas leci szybko, szybko.
Doskonale.
To tak. 400 metrów. Gotowy? Jak się czujesz po sankach? Ale powiedz coś więcej niż dobrze. Jak się czujesz?
No ogólnie sanki to były takie... I na początku było tak lekko, fajnie, ale potem to właśnie była taka górka już, że już ciężko, niby pomimo, że był taki jakiś mały ciężar, to już tak, no, nie wiem, jak ktoś zrobił już tak kilka razy, to coś jest tą potęgę siłowni.
No. No, no. No, no właśnie o to chodzi.
No.
Co teraz robimy?
Znowu moje ulubione bieganie po 400 metrów.
Let's go.